Dzień dobry, witam Was ponownie i bardzo serdecznie. Jest już 23 grudnia, więc mój kalendarz przedświąteczny dobiega końca. A ponieważ nie chcę zostawiać na Wigilię odcinka wspomnieniowego, przeczytam go dziś. Tekst ten napisałam w pierwszym roku mojej emigracji, pamiętając o tych, którzy z różnych powodów nie mogli zasiąść do stołu ze mną i o tych, którzy odeszli na zawsze. Mój kalendarz grudniowy. 23 grudnia 2024. Małgorzata Jędrzejewska. Na wieki wieków. Już w korytarzu zapachowa mieszanka wybuchowa. Gotowana kapusta, pasta do podłóg, jajka na sałatkę, gałązki świerkowe. Walczą, które z nich silniejsze. Kapusta ma największe szanse na zwycięstwo, ale pasta też nie pozostaje w tyle. A, i jeszcze grzyby, z których powstaje najlepsza pod słońcem zupa. Wchodzę do środka i dostaję ciepłem w twarz. Ale nie robi mi się gorąco, wręcz przeciwnie. Lód gęstnieje, mrozi dłonie. Wsuwam je w rękawiczki i idę tam, gdzie zwykle idą wszyscy. Do kuchni. Ale po drodze zaglądam do pokoju dziecięcego. W kąciku pod skośnym sufitem choinka. Nieduży drapak, obwieszony ozdóbkami i łańcuszkami z papieru, pieczołowicie wyklejonymi malutkimi paluszkami. Stary tapczan z wyleżanymi dołkami, regał z książkami. Bo wszystkiego było niewiele, ale książek do woli. Pod ścianą stary fotel. Widzę w nim tatę, ja na kolanach, czytam jakąś książeczkę. Nie, to zbyt trudne. Połykam łzy i kieruję się do celu. Na środku kuchni nieistniejący od dawna stół. Stary, drewniany, z wyrytymi bramkami do cymbergaja. Leży na nim śnieżno-biały, atłasowy obrus. To jeden z nielicznych skarbów rodzinnych, którego też nie uchroniłam. Potraktowałam waniszem i rozszedł się na wszystkie strony. Jeszcze nic na nim nie ma, ale za chwilę zacznie się ustawianie naczyń, a zaraz potem wjadą na stół dania wigilijne. Nikogo nie widać, więc idę zająć miejsce na szafce przy oknie, nasze ulubione miejsce siedzące. Gdy mama nie widziała, można było przycisnąć twarz do szyby i świat zmieniał się jak za dotknięciem różdżki czarodziejskiej. Po drodze mijam stary pękaty kredens. Na górze nadstawka, w której podobno tata mnie ukrywał, gdy byłam malutka i kazał wszystkim szukać. Ale tym razem interesuje mnie dół. Otwieram drzwiczki i wciągam kolejny zapach. Teraz już wiem, że na pewno są święta. Na talerzu pysznią się pomarańczowe kule. Tylko 4, a powinno być 6. Ktoś nie będzie jadł. Zamykam oczy i przez moment zastanawiam się nad zmiennością. Czy ktoś jest w stanie docenić swoistą wartość i dostrzec urok, jaki tkwi w pomarańczy? Takiej, która została wystana, a nie kupiona? Napawam się zapachem, który przywołuje wspomnienie domu rodzinnego, ale po chwili wstaję. Pozycja kucana już nie dla mnie. Nie mam lat kilku, a kilkadziesiąt.
Docieram w końcu do szafki, siadam i czekam, kiedy kuchnia zapełni się gwarem i ciepłem. Z zakamarków pamięci napływają echa dziecięcych modlitw. Panie Boże, spraw, żeby tatuś wyzdrowiał, żeby mamusia częściej się uśmiechała, żeby Mikołaj o mnie nie zapomniał, żebym mogła zjeść całą pomarańczę i czekoladę też, żeby spadł śnieg, żeby była prawdziwa szynka na święta. Z tego wszystkiego najczęściej sprawdzały się śnieg i szynka. Być może Pan Bóg był zbyt zajęty, żeby wysłuchiwać głupich próśb małej dziewczynki. Tymczasem z oddali nadchodzą dźwięki, składają się w całość. Kolęda dla nieobecnych. I już wiem, nikt nie przyjdzie. Dobrego dnia, kochani, i do usłyszenia jutro.